Przechodzimy teraz do podjęcia uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata 2023-2030. Bardzo proszę o przedstawienie projektu uchwały przez pana skarbnika.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Wywołanie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu na lata 2023-2030 wynika z wprowadzonych zmian w budżecie powiatu zatwierdzonych przed chwilą przez Wysoką Radę oraz zmian dotyczących przedsięwzięć, jakie mamy wpisane w wieloletniej prognozie finansowej. I mamy tutaj właśnie to przesunięcie w Erasmusie plus 1, mobilność edukacyjna osób w zespole szkół w Kościelcu realizowanym. I tutaj ta kwota 3071 zł 10 groszy jest przesunięta z roku 2022 na rok 2023 z uwagi na to, że w 2022 roku nauczyciel, który miał przeprowadzać kursy językowe dla uczniów, zrezygnował z tego przeprowadzenia tego kursu i w związku z tym dyrektor zwrócił się o przeniesienie tych środków i podejmuje się realizacji tego zadania w tym roku. <clears throat> Następnie mamy tutaj również wydłużenie po raz kolejny, wydłużenie tego projektu dotyczącego informatyzacji szpitali. Jest to projekt, który, przypomnę, jest realizowany przez Urząd Marszałkowski i datuje swój początek na 2017 rok. I teraz, no tak wynika z tych pism, że to powinna być końcówka i propozycja jest zabezpieczenia 2342 zł i 95 groszy. Następnie mamy zmiany w przedsięwzięciu, jakim jest właśnie budowa północnej obwodnicy. I tutaj dodajemy zarówno środki z gminy Koło i w wysokości 2 030 000, jak i środki z tych dodatkowych zmian z gminy miejskiej Koło. I łączne nakłady po tych zmianach, przypomnę, na tym etapie, jeśli Państwo to zatwierdzą, wyniosłyby 7 335 000. Dalej mamy również przesunięcia w przedsięwzięciu, które dotyczy przebudowy drogi powiatowej nr 3404P w miejscowości Olszówka wraz z rozbiórką istniejącego i budową nowego obiektu mostowego. I tutaj jest przesunięcie z roku ubiegłego kwoty 1000 zł, która nie była wykorzystana, i dodanie kwoty 31 600 zł, żeby móc zakontraktować realizację dokumentacji technicznej. Łączna kwota byłaby 155 600 zł na wykonanie tej dokumentacji. I z tych zmian, które znalazły się w projekcie wysłanym do Państwa, budowa ulicy Toruńskiej w Kłodawie, tutaj byłoby przesunięcie niewykorzystanej z roku ubiegłego kwoty 7287 zł i 95 groszy. Łączne nakłady na to zadanie pozostają niezmienione, czyli 2 897 000. I teraz jeśli chodzi jeszcze o wieloletnią prognozę, to z tych dodatkowych rzeczy, poza omówioną już budową północnej obwodnicy, mamy jeszcze tą zmianę nazwy również w wieloletniej prognozie finansowej w szpitalu, na to wzmocnienie samodzielnego publicznego zakładu opieki zdrowotnej w kontekście pandemii COVID. I to jest, przypomnę, na to zadanie powiat kolski dokłada 253 076 zł plus milion chyba 614 tysięcy z województwa wielkopolskiego. I ostatnia z dodatkowych zmian, no to jest ten projekt, który jest przedsięwzięciem, bo jest realizowany od 2021 roku w Kole Wiedzy i Kompetencji. I tutaj jest to przeniesienie tych środków w ramach przychodów niewykorzystanych z roku ubiegłego, te 30 tysięcy, nieco ponad 30 tysięcy i wprowadzenie nowego planu dochodów. I to jest, jakby powiedzieć, całość tych propozycji, panie przewodniczący, zarządu dotyczących zmian w projekcie uchwały Rady w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie omawianej uchwały? Czy są jakieś pytania? Dziękuję, nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Dziękuję.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2023-2030. Bardzo proszę o oddanie głosu.
Dziękuję. Informuję, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie, 16 głosami za.